A teraz będzie dziad tańcował, bo diabeł króla pochował. Chodzi dziadek, chodzi, torbę w bokiem nosi. O ja biedny dziad, cóż ja będę jadł? O ja biedny dziad, cóż ja będę jadł? Chodzi dziadek, prosi, torbę z bokiem nosi. Na boskie rany, bo mu się trzęsą gałgany. Kto grosza włoży, ten człowiek Boży. Kto grosza wrzuci, męki czyściowe skróci. Kto grosza nie skąpi, zbawienia dostąpi.
Kto grosza nie poskąpi,
To grosza nie poskąpi, to grosza nie poskąpi, to grosza nie poskąpi, to grosza nie poskąpi, to grosza nie poskąpi.
Powtarzamy, kto grosza nie poskąpi, zbawienia dostąpi. Głośno,
kto grosza nie poskąpi, zbawienia dostąpi. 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 Jak niebo goreje, znak, że coś dziwnego w Betlejem się dzieje.
Moi mili pastuszkowie, słuchajcie, co wam anioł powie. Zwiastuję wesołe lata, że Zbawiciel świata wam się narodził. Więc wy jego czym prędzej nawiedzcie i do Betlejem bierzcie.
Rzućmy budy warty stada, niechaj wita włada. A my do Betlejem, a my do Betlejem,
Pietrek, co tam masz? Spokojnie. Coś się... Pietrek, no, popatrzcie się. Nie! Pietrek, to do Jezuska!
To do Jezuska, Jezuskowi tutaj, w tej parafii niech zostanie. W tej parafii niech zostanie.
Ucieszył się, co? Ucieszył się?
Nie należy tobie, Jezu, leżeć mogę, lecz pałace, materace służą Twej osobie. Nie leż bydłem na sianku, niebieski baranku. Serce moje zapokoje przyjmij, że kochanku. Serce moje zapokoje przyjmij, że kochanku. Gdy będę miał Ciebie, już będę jak w niebie, Twej pomocy, mej niemocy, doznając potrzebie. Pastuszkowie mali, Twej łaski dostali, wyzbawienie, odkupienie przez Cię odebrali, wyzbawienie, odkupienie przez Cię odebrali. Przynieśli barana, ofiarę dla Pana, przygrywali i witali wielkiego Hetmana. My ci składamy, swego nic nie mamy. Sercem całym, duszą, ciałem Tobie się oddamy. Sercem Całem duszą, ciałem Tobie się oddamy.
To jeszcze nie koniec, bo to była próba, zaczynamy od początku. Z serca wielkie Bóg zapłać za zaproszenie nas. Przede wszystkim, kochani, dziękujemy wam bardzo za to, że mogliśmy tu wystąpić w zeszłym roku. Jak widzicie, nie tylko śniegu przybyło, ale nas, tatusiów, przybyło więcej. Więc myślę, że następny rok jeszcze bardziej obrodzi w tatusiów. Co nie znaczy, że mamusie nie mogą mieć swojego zespołu też. Bardzo jesteśmy ciekawi, <laughs> bardzo jesteśmy ciekawi, co w przyszłym roku przedstawią mamusie. Także, prawda, dzieciaki, aplauz dla mamuś, tak? <laughs> Także gorące podziękowania dla was. Wielką radością było się z wami spotkać, wspólnie przeżywać to wspaniałe święto. Wspólnie przeżywać to wspaniałe święto. I teraz już wiemy, że już jest decyzja jury. Także dziękując wam za wszystko, żegnamy się, a mówimy do widzenia po kolędowemu, ale oczywiście do zobaczenia za rok. Mam nadzieję, że również z mamusiami.
Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy, byście byli szczęśliwymi oraz błogosławionymi na świecie żyjącymi.
I do gospodarza, naszego kochanego księdza proboszcza i wszystkich księży. Ten gospodarz wesół
będzie, co nas przyjął po kolędzie.
Hej,
hej, kolęda, na ten nowy rok. Hej, hej, kolęda, na ten nowy rok.
Zostajemy z wami, żeby oklaskiwać was wszystkich laureatów i uczestniczyć w tym wspaniałym święcie rozdania nagród. Do zobaczenia.